Cześć, dzisiaj bardziej casualowo niż zwykle i temat mamy równie casualowy, czyli pisanie scenariuszy, układanie historii. Wiele osób pytało mnie w ciągu ostatnich 16 lat pisania scenariuszy, jak napisać scenariusz, jak do tego się zabrać, jak to zrobić najlepiej. Jest wiele metod, można pisać drabinkę, sobie układać, to najpierw będzie, potem to, potem to, potem to. Więc jest taka metoda, którą kiedyś sobie wymyśliłem, prawdopodobnie ktoś wymyślił ją wcześniej, więc nie przypisuję sobie tutaj jakichś strasznych zasług. Niemniej jednak sam ją wymyśliłem. Otóż bierzecie punkt kulminacyjny. Macie ogólną ideę, o czym ma być historia, czy to jest kampania reklamowa, czy to jest teledysk, czy to jest film krótko, długometrażowy, wszystko jedno. Bierzecie punkt kulminacyjny. Przykładowo w Gwiezdnych Wojnach moment, w którym Luke Skywalker rozpierdala Gwiazdę Śmierci torpedami. To jest nasz punkt kulminacyjny i od tego momentu zaczynacie. Piszecie ten punkt. Proste, no to jest najciekawszy element filmu. Piszecie szybciutko sobie ten fragment filmu. Następnie od tego punktu dopisujecie zakończenie. To już jest prosta sprawa. Co potem przybijamy sobie piątki, rozdajemy medale, wszyscy są szczęśliwi, żyli długo i szczęśliwie. Fajnie. Znowu zrobiłem powtórzenie. Jebać to. Później robicie krok wstecz, co bezpośrednio doprowadziło do tego punktu. Pozostając w analogii Gwiezdnych Wojen, ucieczka z Gwiazdy Śmierci to, że na Sokole Millennium został umieszczony tracker i Imperium ściga rebeliantów do ich bazy. I dalej. Kolejny kroczek wcześniej. I kolejny kroczek wcześniej. I kroczek wcześniej. Aż do momentu, w którym macie sam początek historii. Moment, w którym chcecie zacząć opowiadać waszą historię. Przedstawienie bohaterów, rozrysowanie świata, rozrysowanie sytuacji. W wypadku filmu pełnometrażowego macie na to kupę czasu, w wypadku teledysku oczywiście tego czasu macie znacznie mniej, w wypadku reklamy punkt kulminacyjny to są jakieś 4 sekundy, może 6, jak się bardzo rozpędzicie. Zaraz po nich wchodzi konkluzja, czyli wjeżdża pięknie logo i produkt, które trwa kolejne 3-4 sekundy. Czyli przy standardowej 30 zostaje Wam 10 sekund na opowiedzenie historii, 10 sekund na przedstawienie świata i bohaterów, trochę mało, ale wbrew pozorom 30 obecnie w reklamie to jest bardzo dużo czasu. Teraz idziemy bardziej w piętnastki, czasem dziesiątki. Billboard sponsorski to jest 8 sekund. Także w 30 sekundach też to można zawrzeć, jeśli oczywiście chcecie reklamą opowiadać historię. Ale z drugiej strony, czy macie inny wybór? Zawsze opowiadacie jakąś historię. Pozornie może się wydawać, że nie opisujecie jakichś konkretnych wydarzeń, ale jednak ta historia zawsze tam gdzieś jest zaszyta. Spójrzcie na wasze projekty. Mam nadzieję, że niektórzy z was przynajmniej już parę takich projektów mają za sobą. Ci, którzy ich nie mają, polecam, zabierzcie się za to, zróbcie pierwszy. Będzie chujowy, oczywiście, nie bójcie się tego. Mój pierwszy projekt też był chujowy. Drugi też będzie chujowy, oczywiście, ale może troszeczkę mniej. Poziom chujowości spada.
Na samym początku learning curve jest bardzo, bardzo stromy, także nie przejmujcie się tym, że wasz pierwszy projekt może nie być taki, jak powinien być. Zabierzcie się za to. Wracając do tematu, spójrzcie na wasze projekty i zastanówcie się, czy tam jest jakaś historia. Czy widzicie tę historię, czy w ogóle zastanawialiście się nad tym, czy ta historia tam jest i jaka ta historia jest. Następnie zobaczcie, czy ta historia się opowiada, w którym miejscu macie punkt kulminacyjny. Z mojego doświadczenia, jeśli chodzi o reklamę, to jest mniej więcej 2/3. 2/3 reklamy w tym momencie mamy punkt kulminacyjny. Oczywiście jak każda zasada nadaje się tylko i wyłącznie do tego, żeby ją solidnie złamać, ale to jest jakiś punkt wyjścia. Od tego możecie zacząć. Co dalej? Jak już mamy punkt kulminacyjny, tak jak już wcześniej mówiłem, dopisujemy zakończenie. W wypadku reklamy prosta rzecz. Produkt, konkluzja, claim. W wypadku historii, spotu, teledysku czy też filmu fabularnego jest to troszkę bardziej skomplikowane. Następnie od punktu kulminacyjnego kroczek wstecz. Czasami w niektórych reklamach ten kroczek jest tylko jeden, bo mamy tak mało czasu. Niemniej jednak jest to bardzo dobra metoda, żeby sprawnie, szybko napisać scenariusz. Czasem takich scenariuszy musimy pisać bardzo dużo. Mi się zdarza napisać takich kilkanaście tygodniowo na różne przetargi, na różne zapytania. Z większości nic nie wychodzi, bo klient wybierze inną opcję, bo budżet nie jest wystarczająco duży. Na przykład klient nie podał budżetu przy pisaniu scenariuszy. Uwielbiam, pozdrawiam takich klientów. Chociaż z drugiej strony to rozumiem, nie każdy klient nawet wie od początku, o jakim budżecie będzie mówił. Wymyślił sobie pierwszą reklamę, którą chce nakręcić, rzuca temat na rynek i potem dopiero dochodzi do niego, kurde, trzeba by kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy wydać i troszeczkę to boli, no więc wybiera najtańszą opcję. Zdarza się, nie potępiajmy, nie oceniajmy, tak po prostu jest. Bardzo chętnie zobaczę Wasze produkcje, to jak Wam idzie pisanie historii. Jeśli macie jakieś scenariusze, co do których nie jesteście pewni, podeślijcie, postaram się na nie spojrzeć. Nie obiecuję, że spojrzę na wszystkie, ponieważ doba niestety ma ciągle tylko 24 godziny, chociaż wczoraj czytałem artykuł, w którym naukowcy z NASA pisali, że doba się wydłuża, więc być może niedługo będę miał tę 25. godzinę, żeby przeczytać więcej scenariuszy i coś Wam podpowiedzieć. Trzymajcie się, kupujcie mi kawę, tam link jest na dole, ja kawę bardzo lubię, tak jak już wspominałem. Do zobaczenia, cześć!